Siema, siema, witam was. <laughs> Dobra, to co? Śmigamy do naszej następnej głównej misji. O, tutaj jest chyba. Daj się złapać. Mamy cię. Mam cię. Okej, ciebie weźmiemy. A wiecie co? O kurde. Dupnę. Dobrze. Jeszcze to. No, dobre. Dotarliśmy. Can by knowledge of ores, my skill at mining and the strength of my Sliggoo's moves. O, hej. I moje trzy doktory, doktoraty. <laughs> O kurde, one znowu. No to chodźcie. Clover. Uuu, to wy się znacie. To jest Office Guide to Normal. Mhm.
And I'll luck to anyone who crosses our path. I'm the eldest and I'll be your unlucky charm. Okej. Ja was z wami już dwa razy wygrałem, ale ona ma dwa Pokemony. Ridon, okej. Okej, i ja zaczynam, ta? Uhuhu, super effective, osiemdziesiąt stówka. To jest, to byłby spoko. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć. Zróbmy to. Uuu, la la, i to był szybki atak jeszcze. Okej. I teraz fight. I nara. Kurde, Palkia. Avoided attack. Ul. Uuu. Normalny atak damy. This may also lower the target's defense stat. Okay. Wow. Okej, wygrałem z wami. Times are changing, we are changing. We let you keep your treasure this time. O Jezus, tak, uciekajcie. Next time we met, you won't accept without a beating. Remember that. Tak, dobrze. Idźcie. Już. Idźcie sobie na winko.
Co ona ma za Pokemona? I suppose I'd better go with you. Mhm. A będzie za mało tego na pewno. A piece of origin ore. That's my skill. You ought to be praising my hard work, honestly. Dokładnie. Mhm. Do profesorka. Of everything by the sound of it. Mhm. Even in pieces, I think we'll find it still perfectly fit for the purpose. You're jolly lucky you had the foresight to pick up all the broken bits back at the temple. Kurde, byłby głupi, żeby to nie zbierał. <laughs> Next comes the Stone of Creation's beginning. Mhm. Return this item into proper vessel. Perhaps could I... Could you do the honors? Okay. Róbcie swoje.
Sitting back. No to trzeba czekać teraz. No to nie płacz, nie marudź. Nie bądź dzieckiem. Cierpliwości. The Origin Ball. Hmm. Kurde, Pokebola specjalnego. Okej. Okay. Irreplaceable Pokeballs can be used to catch the frenzied Pokemon raging at the Temple of Sinnoh. Okay. One of these things brings the two of you closer together. Mighty Palkia is willing to lend its own strength to us in this battle. No tak, już go mam. Już on, już on dla mnie walczył. It's Almighty Sinnoh, well, I guess I should just call it Palkia. It's one fierce Pokemon. Mhm. Prepare well, they make for the Temple of Sinnoh once more. Okej. Ale ja jestem przygotowany, szczerze mówiąc. Jestem przygotowany. Idziemy tam. It seems vicious battle awaits you. Hmm, hmm, hmm. Jest Dialga, ruler of time. But you have the aid of its counterpart, Palkia, the ruler of space. Balance will brought to time and space, and the world can once again be as it should.
Close the offer. <laughs> Zawsze jest czas na e, zakupy. Okej. Moim zdaniem jestem gotowy, ale tutaj też zapiszę. Niech tam pójdziemy. Mm, my musimy znowu tutaj do góry, ta. Mhm. Znowu są te, ale ja teraz nie potrzebuję. Mm. Okej. O Jezus, no musiał mnie trafić. Okej. I know you can buy this uh, the base game, but I thought it might help to you if I set up here closer to the temple. No zawsze jakiś ten sam ruch, taki kurde jak w, jako, w japońskich e, mangach albo gierkach. Dobrze. A tego Pokebola mam. Albo może ja go nie mogę użyć. Tylko w jakimś tam momencie.
Uuu. Zielone niebo. I thought I had time to eliminate any outside elements that might threaten the people of Jubilife Village. I'm ready to fight. Let's rise uh, the stages where we may prove ourselves. Na pewno Palkia mnie tutaj zaprowadziła. Ona jest od, od przestrzeni. Ten Bóg chyba, nie? Okej, próbujemy. E, bez walki? Chyba w złym momencie rzuciłeś. Hmm. Okej. To mi już wygląda na taki końcowy boss battle. O kurde. Hmm. A, to nie Widziałem tam. Okej. Okej. Jeszcze raz. Uff. Okej, jeszcze raz będzie. O kurde. Okej. Jest a chance. Show Dialga who is boss. Zrobimy normalny atak. Uuu, połowy już zabrane. One shot, one shot. Zawsze one shot. Super effective. Weźmiemy ciebie. Ciebie weźmiemy. I mamy go. Hmm, za pierwszym razem. I, i, i. Mamy! Oh yeah!
Słońce wyszło. Świat uratowany. Nie był taki trudny, szczerze mówiąc. Były trudniejsze walki. No, dawaj też gratulacje. Hmm. Unlike any we have known, but we are able to overcome it by working. Oh yeah. We will fight over whose was wrong or right are ancient history now. <laughs> Mhm. O proszę. No to był ostatni boss, faktycznie. Szybko się zakończyło. <laughs> Fajna gra, luźna gra. Parę razy się trochę zdenerwowałem, ale ogólnie eh, przyjemna. Naprawdę. Oczywiście na sto procent ją tutaj nie zrobiłem, ale, ale Na tyle, ile mi czas też pozwala na to. <laughs> Może potem jeszcze w handheldzie na Switchu w łóżku będę sobie trochę tam pofarmił, trochę sobie tym pograł. Ale no zobaczymy. Albo może to jest po prostu tylko koniec, a jeszcze endgame jest. Mhm. Zobaczymy. Jak na razie niech pójdzie, niech, niech pójdą tutaj te napisy, bo nie można to niestety um, um, skipować. Więc czekamy. No, dokładnie. Akurat czytałem, że jeszcze to zostało. Po, po, po gierce to jest niby ta główna nić. Załatwiliśmy bosika, ale na tym jeszcze nie koniec, bo jeszcze zostaną parę misji główne. I no ja i też raczej nagram, nie? Tak coś, to, to wszystko, nie? <laughs> Jeszcze jest też trochę czasu do następnej gierki, więc mi się wydaje, że bez problemu to też nagram. Dobrze, oglądajmy um, napisy. Już chyba za niedługo się skończą.
Thank you for adventuring with us. Oh yeah. Fajnie, że był też Pikachu. A nie, nie były jakieś inne takie Pokemonów. Chyba był tam jakiś Glurak, pamiętam. Jakiś ten z mackami. Your Arc Form is beeping. Mhm. Seek out all Pokémon. No dobrze. Prepare well the make for the temple. Okay, so your strong cell move. Dokładnie tutaj A New Day's Dawn. Zobaczymy, co to będzie. Ale to już zrobię w nowym odcinkach. Jak na razie główną nić zakończyliśmy. Trzymajcie się.